O, zawraca! Mamy przejebane! Kryć się!
Minecraft jest grą o eksplorowaniu, budowaniu i radzeniu sobie w niezbyt przychylnym środowisku. Umieszcza nas w matematycznie generowanym, blokowym środowisku i czeka na efekty. Poprzez unikalne przemieszanie banalnej mechaniki z niezwykłymi możliwościami jej narzędzi stwarza doskonałe pole do kreatywnej rozrywki, która dzięki nieustannej perspektywie zagrożenia ze strony podziemnych i nocnych istot staje się niezwykle wprost uzależniająca. Bardzo trudno opisać, jak wygląda sama rozgrywka, ponieważ to gracz decyduje, na jakim poziomie skomplikowania czuje się komfortowo.